Miejscem akcji dzisiejszego odcinka jest dworzec centralny. Oczywiście nie bez powodu. Tutaj po raz pierwszy w historii tego budynku odbywa się aukcja przedmiotów pamiątek po starym dworcu centralnym. No to co? Zaczynamy. Dagmara Kowalska, Kolej T V. Witam serdecznie. Zapraszam. W tym odcinku Kolej T V pokażemy, jak zmodernizowane są przejazdy kolejowe w województwie lubelskim. Zaprosimy na aukcję pamiątek po starym dworcu centralnym. Poszukamy też tego, co łączy Kraków i Katowice. Przejazd kolejowy to miejsce, w którym krzyżują się dwa światy, czyli ten kolejowy i drogowy. Gęsta pajęczyna torów, no i oczywiście sieć dróg. I chodzi o to, żeby to miejsce było bardzo bezpieczne. I właśnie dlatego w całym kraju, w kilku miejscach modernizowane są przejazdy kolejowe.
Na terenie województwa lubelskiego siedemdziesiąt procent przejazdów kolejowych jest niestrzeżone. Są one oznakowane krzyżami świętego Andrzeja i znakami stop. Właśnie tam najczęściej dochodzi do wypadków z udziałem samochodów.
Wypadkowość na terenie województwa lubelskiego, na terenie zakładu linii kolejowej, kolejowych w Lublinie statystycznie w przeciągu ostatnich dziesięciu lat zmniejsza się, ale mimo wszystko są wypadki.
P K P Polskie Linie Kolejowe S A prowadzą na Lubelszczyźnie program modernizacji przejazdów kolejowych. Projekty są realizowane z środków w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego.
W ramach tego projektu będzie zmodernizowanych dwadzieścia cztery sztuki przejazdów.
trzynaście przejazdów niestrzeżonych zyska sygnalizację świetlną, pięć będzie zamykanych rogatkami zdalnie, cztery dostanie sygnalizację i pół rogatki, zaś na dwóch zostaną zmodernizowane dotychczasowe zabezpieczenia. Na dziewiętnastu przejazdach wymieniona zostanie nawierzchnia drogowa. Modernizacja wpływa na unowocześnienie infrastruktury kolejowej, jak i drogowej. Przejazdy kolejowe z sygnalizacją lub z zaporami podnoszą poczucie bezpieczeństwa. Dobra nawierzchnia drogi na skrzyżowaniu z torami daje komfort podróżowania samochodem i zmniejsza zużycie zawieszenia. Modernizacje przejazdów wpływają również na ruch pociągów.
Odwołanie ograniczeń prędkości, które są na dziesięciu przejazdach, na dziewięciu przejazdach zaniechano wprowadzanie ograniczeń prędkości, co również jest ważnym elementem tego projektu.
Statystyki podają, że do ponad dziewięćdziesięciu procent zdarzeń na przejazdach kolejowych dochodzi z winy kierujących pojazdami. Kierowcom przypominamy, że praw fizyki nie da się oszukać. Maszynista, który w ostatniej chwili zobaczy na swojej drodze przeszkodę, nie ma szansy na zatrzymanie wielotonowego składu. Pamiętajmy o tym, widząc opuszczone rogatki, czerwone światło, krzyż świętego Andrzeja lub znak stop.
Autentyczna tarcza zegara kolejowego, stara, nadgryziona zębem czasu.
Obiekt numer dwadzieścia siedem, kaseton, wszystko jak poprzednio, dwustronny panel z jednej strony zamontowany odwrotnie z możliwością zmiany oczywiście, sektor dwa, sektor trzy, zaczynamy i podwójny.
Można ją było kupić na aukcji przeprowadzonej na dworcu centralnym. Uwaga, cena wywoławcza siedemdziesiąt pięć złotych. No oczywiście kto da więcej, ten wygra i będzie mógł taką tarczę powiesić sobie u siebie w domu na przykład.
Uuu, ego. Zaczynamy od siedemdziesięciu pięciu złotych, mamy, kto daje dwieście.
Bardzo fajna akcja, której towarzyszyliśmy z kamerą. Zobaczcie, co tutaj się działo.
Warszawa Centralna, peron pierwszy, sektor trzeci. Białe litery na niebieskim tle. Tak dziś wyglądają tablice informacyjne na dworcu centralnym w Warszawie. Co się stało z wcześniejszym wyposażeniem, które przez ponad trzydzieści lat prowadziło do celu i informowało podróżnych? Podczas remontu zdemontowano je. piątego grudnia w trzydzieste szóste urodziny dworca dobrze zachowane elementy zostały wystawione na specjalnej aukcji.
Pomysł na dzisiejszą aukcję zrodził się w głowie pewnego pana, który w czasie, gdy te rzeczone kasetony były demontowane, stwierdził, że stanowią one nierozerwalną historię tego dworca i nie można tak po prostu ich zutylizować. Trzeba coś z nimi zrobić, powiedział, a najlepiej przekazać w dobre ręce. Ten pan to Jacek Prześluga, wiceprezes Polskich Kolei Państwowych, odpowiedzialny za rewitalizację dworców.
To, co kiedyś wisiało tutaj, teraz by było wyrzucone na śmietnik, a tak przy okazji można by było, wykorzystane to zostanie jako właśnie upamiętnienie tych architektów.
Zaczynamy od obiektu numer jeden, kaseton, peron jeden. siedemdziesiąt pięć złotych to cena wywoławcza.
Warszawa Centralna.
Państwo macie okazję dzisiaj to zaobserwować, a w pełni zobaczycie na wystawie.
Koniecznie musi być. Na działce już, już się szykuje miejsce.
dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, pięćset po raz drugi, pięćset pięćdziesiąt, bardzo proszę.
Taki fajny jest kaseton z zakazem palenia. E, taki, no, taki na czasie teraz jest, więc pomyślałem sobie, że fajnie by było go tak w, nad łóżkiem sobie w domu powiesić tam.
sześćset pięćdziesiąt po raz pierwszy, sześćset pięćdziesiąt, pani siedemset.
Nie wiem, tak myślę, że do stu dwudziestu złotych, myślę, tak będę, będę licytował.
tysiąc sto po raz trzeci. Sprzedane, brawo!
Mężczyzna.
Dworzec w trakcie remontu zaczął żyć.
A dla mężczyzny trzydzieści sześć lat to podobno wiek najlepszy według hitu i dojrzałości.
Teraz będzie żyć nie tylko w tym miejscu, a także w domach ludzi, którzy będą licytować.
Ja jeszcze nie wiem. Dworzec centralny dzięki dobiegającemu
Coś tam może się uda wylicytować.
Cena wywoławcza każdego eksponatu wynosiła siedemdziesiąt pięć złotych. Wszystkie eksponaty znalazły nabywców. Najwyższą cenę cztery tysiące dziewięćset złotych zyskał kaseton z napisem Warszawa Centralna. Łącznie zebrano ponad sto dziewięć tysięcy złotych. Wszystkie pieniądze będą przeznaczone na upamiętnienie Arseniusza Romanowicza i Piotra Szymaniaka, projektantów Dworca Centralnego.
Odwiedziliśmy ostatnio Kraków i Wieliczkę. To bardzo znane miejsca, do których oczywiście można dojechać pociągiem, a w tym odcinku Kolej T V pojedziemy na zachód i pokażemy Wam, co łączy Kraków z Katowicami.
Kraków to historia i nowoczesne rozwiązania komunikacyjne. Tutaj powstaje zintegrowane centrum transportowe, łączące przewozy kolejowe, autobusowe i tramwaj. W jednym miejscu stykają się linie dalekobieżne, regionalne i miejskie. Budowany jest pierwszy w Polsce dworzec kolejowy znajdujący się pod peronami. Dworzec w Katowicach jest wielkim placem budowy. Tutaj powstaje nowe centrum komunikacyjne umożliwiające przesiadki milionom pasażerów. Budowany jest także fragment miasta, gdzie znajdą się biura, sklepy i kina. Kraków i Katowice łączy odcinek linii kolejowej E trzydzieści, na której panuje duży ruch pasażerski. Kursują tędy pociągi dalekobieżne Twoich linii kolejowych, zapewniające połączenie miast na południu Polski. Obecnie podróż na tej trasie trwa godzinę i pięćdziesiąt minut.
Modernizacja linii kolejowej E trzydzieści jest bardzo potrzebna. Kraków, Katowice, dwie bardzo duże aglomeracje połączone zatkaną ciągle autostradą A cztery. Dzięki funduszom unijnym będziemy mieli kawałek dobrej linii z bardzo intensywnym ruchem kolejowym.
Już wkrótce czas jazdy między Krakowem a Katowicami będzie krótszy. Linia E trzydzieści między Zabrzem a Krakowem zostanie zmodernizowana. Przebudowana będzie nawierzchnia, obiekty inżynieryjne, sieć trakcyjna i zasilająca. Zamontowane zostaną nowoczesne systemy sterowania ruchem. Po remoncie pociągi pasażerskie będą mogły rozwijać prędkość sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tory osłonią ekrany akustyczne. Stacje i perony staną się łatwiej dostępne dla osób niepełnosprawnych. Prace zakończą się w dwa tysiące czternastym roku. Będą kosztowały miliard trzysta milionów złotych. Zadanie będzie realizowane w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Odcinek Katowice-Kraków to fragment międzynarodowej linii E trzydzieści.
W skrócie informacji dziś o remontach wagonów P K P Intercity i o warszawskiej szybkiej kolei miejskiej.
Centrum mojego zainteresowania będzie kolej i transport kolejowy, powiedział podczas święta kolejarza Sławomir Nowak, minister transportu, budownictwa i gospodarki morskiej. Obchody branżowego święta odbyły się dwudziestego trzeciego listopada. Medale za długoletnią służbę oraz zasłużony dla kolei i zasłużony dla transportu odebrało ponad trzystu kolejarzy. Wręczono również odznaczenia przyznane przez prezydenta Rzeczpospolitej. Swoje święto kolejarze uczcili też w szczególny sposób. P K P Polskie Linie Kolejowe zorganizowały akcję honorowego oddawania krwi. czterdzieści dwie osoby oddały prawie dwadzieścia litrów krwi. siedemset czterdzieści osiem wagonów osobowych naprawi P K P Intercity S A. Przewoźnik ogłosił przetarg na naprawy rewizyjne taboru.
Remont przejdą wagony, którym skończyła się ważność świadectwa sprawności lub przejechały określony limit kilometrów. Niektóre z nich otrzymają nowe lub zregenerowane podzespoły. Wśród wytypowanych do naprawy wagonów znalazły się przedziałowe, bezprzedziałowe, sypialne, kuszetki barowe i restauracyjne. Przewoźnik dopuścił w warunkach przetargu zastąpienie w dwustu wagonach tradycyjnych toalet nowymi z systemem zamkniętym, które są bardziej ekologiczne. Stołeczna szybka kolej miejska wozi coraz więcej pasażerów. Miesięcznie z pociągów tego przewoźnika na trzech liniach korzysta nawet ponad milion osób. W drugim kwartale przyszłego roku będzie ich jeszcze więcej. Zarząd S K M-ki uważa, że tak się stanie po otwarciu podziemnego połączenia na lotnisko Okęcie.
Czas szybko mija. Nasz dzisiejszy dobiegł końca. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.